Płeć piękna spotkała się w Mrągowie na pierwszym Mrągowskim Kongresie Kobiet. Organizatorem wydarzenia było Stowarzyszenie Kobiet Aktywnych BABSKA. Kongres odbył się pod hasłem Solidarność kobiet ponad wszystkim.
Pomysł przyszedł w naturalny sposób. Już kilkanaście lat temu spotykałyśmy się na tak zwanych babskich gadaniach. Była jakaś wewnętrzna potrzeba kobiet do tego, żeby ze sobą przebywać i żeby coś się zadziało. Nie wiedziałyśmy co. Natomiast okazało się, że w zeszłym roku udało mi się z koleżankami pojechać na szkolenie przedstawicielek regionalnych do Warszawy z ramienia Kongresu Kobiet. I tam, jak y, przeszłyśmy to szkolenie, a poznałyśmy niesamowite kobiety, które już od lat współpracują, od pięciu lat współpracują z kongresem. Oczywiście pojechałyśmy na Kongres Kobiet Warszawski, no i ogromna inspiracja, ogromna niespodzianka, ogromna energia, siła, wsparcie. I w ogóle bez dwóch zdań spojrzałyśmy tylko na siebie i wiedziałyśmy, że następnym naszym krokiem będzie stworzenie Kongresu Kobiet w Mrągowie.
W programie pierwszego Mrągowskiego Kongresu Kobiet znalazły się między innymi emisja filmu Siła Kobiet, dwa panele dyskusyjne, prezentacja twórczości kobiet i koncert. Zwołanie kongresu miało nie tylko pokazać, że kobiety są kreatywne, elastyczne i pracowite, ale także, że mogą się wspólnie mobilizować i wspierać siebie nawzajem.
Zależy nam na, y, najpierw na przyjaźniach, najpierw na przyjaźniach y, samych ze sobą, żebyśmy się polubiły, żebyśmy uznały swoją wartość jako kobiety, jako dziewczyny, potem przyjaźniach z innymi kobietami, znajomościach, żeby ta siatka znajomości się pięknie rozszerzała, żebyśmy wiedziały, że mamy wsparcie, że możemy współpracować, że jeżeli coś się dzieje, to wiem, do kogo zadzwonić, czy do jakiej instytucji się zgłosić, bo są też tutaj z nami stowarzyszenia i fundacje. Ale też przede wszystkim chyba najbardziej chodzi nam o pobudzenie kobiet do działania.
Chcemy wpłynąć na kobiety, że nie trzeba się niczego bać, należy iść do przodu, należy zakładać małe, większe i średnie firmy, żeby ta gospodarka szła jakby też i do przodu. A po drugie, gdy widzimy tutaj, mamy przykład tak wspaniałych kobiet i te drugie panie, które są po drugiej stronie, to słyszą, to nabierają w pewnym sensie takiej pewności, a dlaczego nie? Dlaczego nie my mamy zacząć nowe życie od czegoś, co nam przyniesie dochód, Co nam przyniesie no, nawet przyjemność z tego życia.
Wśród uczestniczek pierwszego Mrągowskiego Kongresu Kobiet nie zabrakło przedstawicielek biznesu, polityki, świata nauki czy sztuki. Płeć piękna promowała działania podejmowane przez środowiska kobiece i zwracała uwagę na problemy, z jakimi się boryka. Mrągowskie panie zyskały przychylność profesor Magdaleny Środy, współzałożycielki Stowarzyszenia Kongres Kobiet.
Przysłuchiwałam się dzisiejszym obradom i jestem po prostu zachwycona. To są tak niezwykle energiczne kobiety, które mają tyle do powiedzenia i tyle do dania innym kobietom o, o własnej sile działania, o tym, o, te, o tym, że można działać przeciwko losowi bardzo często.
Magdalena Środa podkreślała potrzebę organizowania tego typu wydarzeń. Jej zdaniem kongresy kobiet motywują płeć piękną do działania i pokazują, jak ważną rolę w świecie pełnią kobiety.
Myślę, że tego rodzaju spotkania są ważne z wielu powodów. Po pierwsze dlatego, że kobiety nie były w sferze publicznej, ani reprezentowane, nie są nadal zresztą, ani obecne. Funkcjonowały tylko i wyłącznie w życiu prywatnym. No a teraz zmiany na świecie są takie, że równouprawnienie jest jednym z podstawowych wyznaczników demokracji. Kobiety powinny być bardziej widoczne, powinny mieć więcej do powiedzenia, powinny mieć równy dostęp do władzy, a w każdym razie do tych miejsc, gdzie podejmuje się decyzje dotyczące wszystkich obywateli. Kobiety też zdają sobie sprawę coraz częściej, kongres też temu służy, że ich priorytety o charakterze społecznym i politycznym tak naprawdę nie są kobiecymi priorytetami, tylko priorytetami dla społeczeństwa obywatelskiego.
Pierwszy Mrągowski Kongres Kobiet przeszedł do historii. Organizatorzy, czyli Stowarzyszenie BABSKA, zapowiadają już kolejne tego typu wydarzenia. Jak mówią, są one bardzo potrzebne w lokalnym środowisku.